Pogoda piękna, słonecznie, cieplutko. Świetny czas, aby zabrać się za porządki w ogrodzie. I to już są takie porządki naprawdę na bieżąco, plewienie chwastów, ponieważ zaczęły już rosnąć. Chociaż na razie, i mam taką nadzieję, w tym roku spodziewam się chwastów mniej, ponieważ większa część ogrodu została wyściółkowana i mam nadzieję, że ta ściółka zapobiegnie chociaż trochę wyrastaniu chwastów, żeby ich było mniej. Jeżeli można sobie jakoś ułatwić pracę, pomóc, to dlaczego z tego nie skorzystać? A przy okazji ściółkowanie ma wiele innych bardzo ważnych zalet. Króliki już w letniej rezydencji, ponieważ zaczęła się już gdzieniegdzie pojawiać zielona trawka. Jest pięknie i żal mi było, że nie mogą rozkoszować się świeżą zieloną trawką, dlatego powędrowały do swojej letniej klatki. Piękna wiewiórka przyszła na orzechy, ale to jeszcze za wcześnie uciekła. Uruchomiłam strumyk, na razie wszystko działa. Woda się leje, zbiera wszystkie śmieci. Trochę wyzbierałam, no ale zawsze coś zostanie. Bo już nie ma szans, żeby to wszystko tak wysprzątać. Mąż zrobił mi tutaj wspaniałe sito, które świetnie się nadaje, zarówno żeby popiół przesiewać, ale także ziemię kompostową. Zostają same grubsze części, natomiast wszystkie te drobniejsze trafiają do wiaderka, a grubsze z powrotem na kompostownik. Tutaj mam skrzynki, w których rosły letnie kwiaty. Teraz będę chciała wymienić ziemię, żeby sobie przygotować do wysiewu kwiatów, ponieważ kwiecień już coraz bliżej i trzeba będzie wysiewać tutaj różne piękne kwiaty.
W tym wiaderku mam przesianą ziemię kompostową. Mąż zrobił mi sita do przesiewania i są one świetne nie tylko do przesiewania popiołu drzewnego, ale również do przesiewania ziemi kompostowej. Rewelacyjna ziemia, którą można wykorzystać naprawdę na różne sposoby, nie tylko do skrzynek, które są tutaj w ogrodzie, na tarasie, ale również jako ziemię do roślin pokojowych. I woda deszczowa, prawdziwy, nieoceniony skarb, dzięki któremu teraz mogę wszystkie narzędzia po zakończonej pracy pięknie wymyć i w domku ogrodnika pod schodami wreszcie zapanował porządek i czystość. Sztychówka aż lśni. Sito też umyte, a woda trafi do podlewania roślin, ponieważ nie zawiera żadnych środków. Zimą, gdy miałam więcej czasu, przygotowałam sobie łóżka permakulturowe. Znaczy one tutaj były, tylko w tym łóżku rosły bataty, po drugiej stronie groszek cukrowy, a teraz będzie zmiana. Ja już sobie przykręciłam wkręty i teraz będę przywiązywała sznurki do tych wkrętów, żeby groszek cukrowy miał się po czym wspinać, bo groszek bardzo lubi się wspinać.
Pierwsza struna naciągnięta. Teraz kolejna.